Ostatnio udało nam się jakby przejść całą fabułę całej sagi, a od dzisiaj będziemy przechodzić już poboczne misje. Witam bardzo serdecznie, z tej strony Skuller, no i jakby co, no to jakby tak jakby ogólnie trochę zacząłem poprzychodzać jakby już co prawda poboczne już misje, bo już niedawno w sumie już przed chwilą odblokowałem sobie jedną postać. Chyba się wymawia Jawa? Jawa chyba. Ja nie jestem jakimś wybitnym fanem Star Warsów, ale chyba tak się wymawia? Jak coś, to można mnie poprawić w komentarzach, ja pod filmem, albo nie wiem, jakimś czatem głosowym. <laughs> Albo czekaj, albo zajrzę w ogóle na Google Tłumacz, bo rozumiem, że w ogóle, że to po angielsku się wymawia.
Jawa.
Jawa. A to dobrze chyba mówiłem. Chyba to po angielsku się wymawia. Jakby na początku tej serii właśnie myślałem nad tym, że po prostu przychodzić po prostu fabułę, a później jakby już po tym czasie stwierdziłem, że jakby możliwe, że po prostu będę pokazać jakby jak ja przychodzę te poboczne już misje, no bo w sumie, no, bo możliwe, że bo ja już widzę, że ta seria była bardzo fajnie, w sumie dosyć warta do oglądania, w sensie już EWT wnioskuję po ilość wyświetleniach i EWT łapek w górę, więc myślę, że możemy powtórzyć, przychodząc już właśnie już te poboczne misje i nie wiem, i w tym czasie byśmy rozmawiali na jakiś tam temat, bo jest tego dosyć dużo, bo mam sporo dylematów w ogóle jeśli chodzi o innych serii, na przykład właśnie te, nie wiem, czy to z Minecrafta, czy to te z Dungeonsów, albo te z Fortnite. No ale to się zobaczę. Jakby już stwierdziłem wtedy później po tym, bo ogólnie świeży materiał zacząłem nagrywać akurat, czekaj, który to jest? 17 września tego roku, więc można się domyśleć, że po tym czasie przychodziłem dosyć dużo, ale jednak wiecie, no jednak musiałem, bo pojawił się pewien błąd, co nie mogłem ukończyć pewnego questa ogólnie i musiałem przechodzić po raz drugi jakby całą sagę. Jakieś zaproszenie dostałem, ale nie mam już na to czasu. I ogólnie jakby nie, jakby już jestem po ukończeniu jakby już głównej, już jakby tych głównych zadań, jakby tych wszystkich, całej sagi, bo to jest jakby już tak naprawdę już jakby drugi run jakby ogólnie.
No i właśnie tą postacią wyjątkowo jakby już przychodzę te wszystkie inne planety, odwiedzając inne i po prostu właśnie, no właśnie, no wszystkie już te poboczne misje ogarniać. I czemu ja wyjątkowo tą postacią w ogóle gram w ogóle, bo nawet nie wiem, bo może gdzieś może powiedziałem, że polubiłem tych gałganów w ogóle, no nie wiem, czy po prostu rzeczy, czy czymkolwiek, albo sposobem wymówienia. <laughs> A nie, czy takie byłoby fajne zdjęcie w ogóle to na jakiegoś Instagrama czy coś. <laughs> Wiecie, tak, że takie zakapturzone w ogóle, tak tajemnicze, <laughs> że jedyne co widać na jego twarzy to te żółte świecące oczy. <laughs> Jeśli chodzi o drzewka umiejętności, to jakby... Chociaż będę przynajmniej tak mówić, bo to mi przewnioskuje. No i zacząłem sobie właśnie tu upgrade'ować, co prawda właśnie. Więc zaczęłoby się powoli coś tam poupgrade'ować. Myślę, że może większe obrażenia strzał ogólnie. No i tak jest naprawdę jakby bardzo się rozglądałem w ogóle tymi wszystkimi funkcjami, jakie tu są dostępne ogólnie. Robiłem to w sumie dosyć chyba po tym, jak już przychodziłem już jakby już normalnie, jakby całą sagę i jakby spojrzałem w ogóle, co ja tutaj mam i jestem mniej więcej już ogarnięty, jak to wszystko działa tutaj. No i co, no to chyba... I jak już w sumie ktoś już się domyśla, że jakby ta postać ogólnie interesuje się dosyć na tematem droidów. No i mam jednego na przykład właśnie BB-8. I raczej nie będzie zabierać dzisiaj na swoją własność, tylko ewentualnie zrobiłem tak, że ewentualnie ta jakby jeden z tych właśnie działów, jakby ogólnie to plemienie, z tych plemień, spróbuję po prostu przywieźć właśnie tego BB-8 do swojego prawdziwego właściciela i myślę, że chyba tak zrobię. Tak, trochę tak fabularnie to już do tego podchodzę. No i co, no. Ale zanim do tego dojdę, to jednak trzeba było trochę poeksplorować i jakby no zobaczyć, co tam jest. Jakby ogólnie ja już mam, widzę już 98% progresu całego ogólnie tej planety, albo ogólnie tego miejsca. Jeśli chodzi o Tatooine, jedne z tych właśnie lokacji, czyli właśnie pustynia Yundandi. Jundandi, chyba tak się powinno wymawiać, ale nie wiem, ja już dawno nie oglądałem Star Warsów, więc myślę, że tak na odświeżenie chyba też obejrzę chyba całą sagę jakby oryginalnych Star Warsów, czyli nie Lego, tylko po prostu już oryginalnych, żeby jednak odświeżyć sobie, no chociaż co prawda Jakby ogólnie w tej grze to już odjeżdżałem sobie całą fabułę całej sagi. Ale no ale chociaż myślę, że nie wiem, czy będzie też moja recenzja na ten temat. Czy lubię tej gry, czy nie. Chociaż jest ogólnie spoko. I chociaż teraz żałuję, że jakby nie pokazałem ogólnie tego progresu, bo oczywiście musiałem, było ogólnie tutaj kilka misji, które musiałem przechodzić, oczywiście tych pobocznych, żeby odblokować właśnie tą postać. Miałem aż kilka. Czy to związane z Jakku? Też ogólnie właśnie w tej aktualnej miejscówce, czyli Jack, ten Tatooine. Na tym aktualnym miejscu. I to było moje ulubione też quest ogólnie. Albo parę moich ulubionych questów, czyli właśnie pokonanie, dostarczenie ich jakby tych uszkodzonych droidów. Ogólnie. I to były w stylu walki z bossami ogólnie. To coś wiecie, że zacząłem trochę polubić te walki z bossami. Oczywiście w tej grze, no w Lego, bo właśnie zobaczyłem, że bo jak ktoś może zauważył, może nie, no, czy w tej serii ogólnie, <clears throat> że te walki ogólnie są tak rozwinięte, aż prawie takie prawie odczucie, jakby to miała być faktycznie jakaś taka gra PvE, coś takiego. No tak, no nie wiem, czy to w stylu Enter the Gungeon, czy chociaż już nie mówię o Dungeonsach, bo wiadomo, na jakim poziomie jest ogólnie system walki. Ale też nawet właśnie ten system kombosów może, system uników i tak dalej, takie już inne nawet w tych, czy to było właśnie pokazane nawet w walkach z bossami. I też nawet polubiłem tamtego questa, czyli musiałem jakby konkretnej grupy droidów pokonać i dostarczyć oczywiście na samego domyślenia się szefa. Jakby ogólnie całego plemienia. No może nie było jakieś bardzo wybitne wyzwanie, jak mogłem się w sumie spodziewać. Bo oczywiście wiadomo, że to jest na poziomie, no na takim poziomie, a nie innym. Bo wiadomo, to jest gra Lego, więc domyślał się, że to jest dla dzieci. Więc dla dzieci będzie najbardziej możliwe do przejścia.
A nie to co tamto, co w Towerze na przykład, w Dungeonsach oczywiście. Co próbujesz swoich sił jakby ogólnie pokonać Tower i po prostu, wiecie, jakbyś oczywiście swoimi buildami. Ale okej. Więc co ja to jeszcze mogę w sumie poeksplorować w ogóle? Co ja tu jeszcze mogę mieć? Jakby prawie całą mapę ogólnie przeszedłem, jak można zauważyć. Ale coś tu jeszcze brakuje do osiągnięcia 100%. Ale nie do końca wiem co. Myślę, że tu będę... Chociaż co prawda chyba tylko jeden klocek brakuje Kybera ogólnie w tej lokacji, więc... Ale nie wiem, gdzie to jest. Ale oglądając pewnie nowe filmy, bo aktualnie to... Bo zobaczyłem, że niedługo pojawia się moja premiera jakby już dziewiątej części, jakby właśnie z tego ogólnie dziewiątego odcinka, pierwszej części właśnie tego dziewiątego odcinka z epizodu właśnie Skywalker Odrodzenie. Więc ja jestem bardzo do przodu, bo oczywiście robię te wszystkie odcinki na zapas ogólnie i no jednak wiecie. Ale dobra, myślę, że ja teraz mogę polecieć, to chyba mogę w sumie teraz na Mos Espa teraz myślę. Chociaż kurde, mogę sobie pokazać to nie na miejsce, ale dobra, nieważne, nieważne. Jakby ten ogólnie daje nam wskazówki, ale wskazówek na razie nie potrzebuję. Bo mi się nie chce.
Kupujesz coś? To nie muzeum, że można się przyglądać towarom dla zabicia czasu. I niczego nie wąchaj. Zapachy nie są za darmo. Uszy też zakryj.
Czekaj, no to niezbyt wiele. Można było się dowiadywać.
Jakiś droid szpiegowski wywołuje spore poruszenie na rynku. Wszyscy zaangażowani z pewnością doceniliby zajęcie się nim. Ale nie przeze mnie. Walki droidów to dla mnie zbyt wiele.
Okej, jakieś kolejne plotki. Ale na razie chyba plotki mnie jakoś nie za bardzo interesują. Ale coś dodatkowego właśnie w tej postaci to też ma wybory pomiędzy właśnie tymi sprzętami ogólnie. Czekaj, tu jest klocek. Tu jest klocek Kybera.
O, o, o! Dobrze, że jest właśnie możliwość chwytania się, nie? Więc to o tyle dobrze, no naprawdę, bo można naprawdę zauważyć, jak bardzo ta gra jest mocno rozwinięta. Nie to co poprzednie gry w ogóle z tej, jakby ogólnie tej całej firmy, bo widząc to, bardziej się skupili na jakości. Chociaż tu też co prawda spojrzeli w ilość, ale przy okazji w jakość. Więc nawet też starsi ludzie myślę, że mogą się z tym się bawić. Mi się wydaje. Nie wiem, czy tak moje wrażenie jest. Okej, tu jest. Jakby ogólnie mam pomysł w ogóle, co ja mógłbym z tym zrobić. Taki myk mały. No ile zobaczymy, czy dam radę w ogóle tam dolecieć. Nie. No trochę parkurem. Ewentualnie. Sekretny schowek. Nice. Nie wiem, czy najbardziej będzie mnie rysować jak tam drypta swoimi nóżkami. Ale myślę, że te odcinki teraz, od dzisiejszego odcinka myślę, że będę różnymi postaciami grać, myślę. Nie tylko tą postacią, ale też mogę, nie wiem, ewentualnie Benem Solo ogólnie niektóre właśnie te poboczne rzeczy ogólnie przechodzić. O kurde, tu trochę parkura <laughs> będzie. Co tam? Ja chyba wyjmuję ten, schowam broń. Widzę, że Stanie chce ze mną rozmawiać. Czekaj, jak to czasówka jak nic, nie? Czy co? Nie mogę wyżej? O chłopie. Jak, aha, bo tu ogólnie tutaj. Okej. Czekaj, czekaj, czekaj. O. Co mi to w sumie dodaje? O Jezu! <laughs> O Jezu. Nie komentuję dobra tego. <laughs> A. Dobra, czekaj. Aha. Bo to też musi mu coś tam ogólnie poprzestawiać.
Boba Fett, łowca nagród, mechanik plecaków, dostawca.
A ja sobie mogę przy okazji też Boba Fettem. Taką różnorodność. Co by na to? Dobra. I czekaj. Tu już jest drugi kabel. Z trzech. I czekaj. Dobrze, że trzeba wyżej. Tak? Czyli trzeba tak. Pewnie. Tak zgaduję. Czy to tak miało działać? Tak. Pyk. I hop. I czekaj, to już wszystko? Czy tak to wygląda? Bo chyba nic więcej nie ma. A nie, chociaż jest... A nie, jeszcze jedna dźwignia jest. Nie! O Jezu. Dobra. Spokojnie, spokojnie. I pyk. I to już ostatnie, tak? Czy coś? Tak. Platformowe prezenty. Też w sumie zauważyłem, że potrafię tak trochę tak... trochę tak komicznie jakoś tak opisywać, nie? W sensie nazywać te niektóre questy ogólnie. Ciekawe, co tego na to nie chce.
Ratingo woro chapa chapamit. Odi mandroli u poblamos i pitroi. Oli stibo tinko salut ambapana jawa.
Okej, czekaj. Gdzie jest kolejny klocek? U góry? Chyba tak. I trzeba było się jakoś tam dostać pewnie, nie? To tak zgaduję. Jakimś sposobem. A co z tym mogę zrobić? Ale widzę, że tu jest dużo pod rząd. Widzę. Nie, tu też nie mogę przejść, żeby to zgarnąć. A co mogę zrobić z tym? Chyba tak zgaduję właśnie, co ja mogę teraz z tym zrobić. Ale nie wiem, czy to może być to. Nie, tak zgaduję. Nie, chyba tak łatwo się nie dostanę, nie?
Chociaż myślę, że gdybym Boba Fettem ogólnie.
Łatwizna.
Bo jakby, o, właśnie!
Zasłużona nagroda.
Ja by ogólnie znalazłem właśnie taki trik ogólnie z tym Boba Fettem właśnie i jego plecakiem odrzutowym. I takim sposobem byłem w stanie to zrobić. Czekaj, czy... No nie wiem, czy styknie. Dobra, stykło. Nice. No i kolejny klocek. Popychadło.
Ten zepsuty oszust Sebulba. Zawsze jak się ścigamy, znajduje jakiś sposób, żeby mi obić ścigacz do niemożliwości. Nieważne ile razy go odbuduję, biedactwo się ciągle rozpada. Wiesz, czego mi trzeba? Wytrzymalszego materiału. Jak ta super twarda kość, którą mają na Utapau. Tylko że jak taki byle kto jak ja miałby dorwać taki rarytas. Czyli zdobędziesz dla mnie nieco tej kości? Naprawdę? To okropnie, aż podejrzanie miłe. Utapau to planeta na zewnętrznych rubieżach. Właściwie niedaleko stąd. Nieco tej cudownej kości powinno się dać zebrać w mieście Pau. Przynieś mi jak najwięcej, dobrze?
Czyhając na części. Dobra. Zrobi się. Zbierz fragmenty kości w mieście Pau. A Pau to było... Aha, okej. Dobra, wiem. Nie trzeba mi wpisać w komentarzach. Mi nie trzeba. Jakby sobie wiem, że będę dzisiaj wyjątkowo bardzo rozgadany, ale jakby musiałem w sumie dużo rzeczy ogólnie powiedzieć, co u mnie aktualnie dzieje. Bo okazuje się, że nie mogę jakoś bardzo regularnie wrzucać odcinki, bo z jednej strony nauka, a z drugiej strony wiecie, jednak bo jednak później jakby brakuje mi właśnie pomysłów, co ja mogę dalej robić. Ale mam parę nowych pomysłów, które na pewno zrealizuję. Ale to jest nie teraz.
Przybywasz po naszą cenną kość? Nie krępuj się. Tylko rzecz jasna, staraj się nie zabierać niczego ważnego. Stracisz na popularności, jeśli zaczniesz podbierać belki nośne.
Na pewno nie będę nic podkradać. No chociaż tym gałganem to wszystkiego można było się po mnie spodziewać. Jeśli jeszcze też się okaże, nie?
Że z godzinnego materiału wyjdzie 20 minut. Jeśli by się nawet trochę ciekawić, co się dzieje z moim zdrowiem, to nie lepiej się układało, jeśli chodzi o moje zdrowie. Bo jednak najpierw miałem katar, a później miałem tą astmę. Jak to się nazywało? Kurde. No takie czerwone, takie bąble ogólnie na ustach miałem. I to strasznie bolało, kiedy dotykałem. Nie było ogólnie sposobem w sumie to jakoś tak zagoiłem. Na swojej dolnej wardze. To jednak wiecie, jednak to jest nieprzyjemne uczucie ogólnie. Tak ja nie widzę więcej tych elementów. Ja nie wiem, czy... Mam nadzieję, że znowu się coś nie pobagowało. Mam nadzieję, że nie. Bo nie chciało mi się wczuwać z trzeci raz tej całej sagi. Ja bo ogólnie trochę mi zajęło szukanie. Ale na szczęście w końcu jest. I chociaż cieszę, że jest coś takie coś, no. Że jak już pozbierzesz wystarczająco dużo, to już możesz mieć nawet opcję automatycznego powrotu do tego questa, więc w sumie to jest ogólnie też dla mnie plus. Więc no w sumie ogólnie ta gra jest nawet, no różni się na tle innych, no. Tylko trochę boi mnie ta mechanika skradania się, mogło być trochę bardziej zaawansowana, ale okej, niech im tak będzie.
Tak, idealnie. Kiedy będę miał ścigacz z tak twardej kości, nie ma szans, że Sebulba znowu go zniszczy. Teraz tylko wymyślić odpowiednią nazwę dla mojej nowej maszyny. W każdym razie, dzięki za pomoc. Podczas następnego wyścigu Bunta Classic wypatruj kościopędu! Nie, to słabe. Szkiele śladu?
Jakby w sumie ogólnie w sumie zauważyłem, że właśnie ogólnie dosyć już trwa ten odcinek, a ja sobie nie mam totalnie pojęcia, czy ile będzie trwać jakby montowanie i ile właśnie wyjdzie zmontowany odcinek, więc a już trwa chyba około 40 minut.
Więc pozwolę sobie, że jednak skończę już. Więc mam nadzieję, że wszystko się spodobało. No może mało co zrobiłem, bo dzisiaj głównie się rozgadałem. Ale myślę, że w kolejnych odcinkach myślę, że skupimy się już bardziej na pobocznych misjach, a nie już na gadaniu, więc myślę, że póki co to było na tyle. Więc no możliwe, że będzie może jeszcze więcej odcinków, zobaczymy ile. I czy to starczy tego droida jakby do właściwego tego właśnie prawowitego właściciela. A póki co to było właśnie na tyle. Tak więc do usłyszenia, na razie, cześć.